O!
O, serio?
Z tą dziewczyną i tak by nie wyszło. Myślę, że to może być przez to, że nie masz e, rąk i nóg.
To? Nie mam? Ale ja je mam!
Eee, co?
Lita? Ziomy? O, to proszę! Wytłumacz to! Jak to możliwe, że mam dłonie, jądra? Co się ze mną dzieje?
Gdzieś to było, gdzie jest ten rozdział? Ostatnio to widziałem, to musi być gdzieś na tych stronach, już prawie, już prawie. Aha, ziom! Potrzebujesz tylko trochę lumów i powinno cię skleić.
To nie działa!
Wziąłem to z wiki, więc w sumie nie dziwne, że nie działa. Ej, mam inny pomysł.
To chyba nie jest najlepszy sposób. Czuję się dość dziwnie.
Ale wyglądasz świetnie, daję słowo.
Skończ!
Okej, okej. Mam jeszcze jeden pomysł.
Ho, ho, to jest super! Ale świetne!
Ciekawe, co powiesz na to.
Ho, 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 tak! Ej, ja... Mógłbyś to schować? Czuję się przez to trochę odsłonięty.
No, próbuję! <laughs>
Nigdzie się nie wybieram.